Cześć, szukasz zmiany w swoim życiu? Może pracujesz na etat i masz już dość sufitu finansowego i rozwojowego? A może jesteś mamą małych dzieci, która potrzebuje sobie dorobić? Nie miałam okazji Cię poznać, ale już się nie mogę doczekać, szczerze mówiąc. A może obserwujesz mnie od jakiegoś czasu i jesteś bardzo ciekawa, jak można zarabiać w Mary Kay? A może po prostu potrzebujesz sobie dorobić? Teraz pewnie myślisz, ok, ja nie jestem taka jak Ty. To cudownie. Prowadzę grupę prawie dwustu kobiet i każda z nas jest inna i to jest niesamowite. Nie masz pojęcia o sprzedaży bezpośredniej? Nie stresuj się. Uwierz mi, posłuchaj uważnie. Ja z wykształcenia jestem krawcową. W ogóle nie miałam pojęcia o branży beauty ani o sprzedaży bezpośredniej. Wszystkiego możesz się nauczyć, jeśli tylko chcesz. A ja jestem po to, żeby Ci pomóc i Cię poprowadzić. Teraz też mi powiedzieć, Ilona, mam małe dzieci. Mój syn miał dwa latka, jak dołączyłam do firmy Mary Kay i uwierz mi, zrobiłabym to jeszcze raz i zdecydowanie dużo, dużo wcześniej, aby móc zmieniać siebie, aby móc pomagać moim dzieciom wzrastać. Jeśli chociaż jedno słowo było na tak u Ciebie, to zachęcam Cię i zapraszam Cię do kontaktu ze mną, zapraszam Cię do mojego zespołu, gdzie pod moimi skrzydłami pomogę Ci rozwinąć się i wziąć z Mary Kay tak naprawdę to, co będziesz chciała. A możliwości jest mnóstwo. Dostajesz uznanie, możesz zarabiać niesamowite pieniądze, możesz osiągać, możesz jeździć na wycieczki, możesz dostawać diamenty, samochody. Wszystko będzie zależało od tego tak naprawdę, co będziesz chciała. Więc jaka decyzja? Czekam na Twój kontakt. Jesteś tego warta, pamiętaj o tym. I jesteś w stanie osiągnąć wszystko, o czym tylko zamarzysz. Więc pozwól sobie na to, a ja Ci w tym pomogę. Czekam na Twój kontakt. Pozdrawiam.